Tradycyjne święto plonów jest zawsze uroczystością, która ma na celu podziękować rolnikom za ich za, za trud, no i za to, że na nasze stoły trafia chleb powszedni.
Dzisiaj reprezentujemy wszystkich rolników z gminy Woźniki.
Prowadzimy korowód dożynkowy do Domu Kultury i w Domu Kultury też uroczyście przekazujemy symboliczny taki bochen chleba z tegorocznych żniw panu burmistrzowi.
W tym roku w gminie Woźniki bawimy się trzy dni. W zasadzie wracamy do tej tradycji trzydniowych dożynek. W piątek była to zabawa taneczna z Radiem Piekary w ramach audycji Hello Party.
Od burmistrza Woźnik Michał Aloszki dla wszystkich mieszkańców.
Sobota to już tradycyjnie Dni Ziemi Woźnickiej poświęcone czy dedykowane rodzinom. Mnóstwo atrakcji dla dzieci, przedstawienia teatralne, kreatywne warsztaty. No a dzisiaj finał Święta Plonów. Dziękujemy rolnikom i bawimy się do północy.
Słowo dożynki dawniej na Śląsku w ogóle nie było znane. Godali na to żniwne albo żniwniok.
Dobra rzecz, spotkanie z ludźmi. Nie siedzą sobie w domu, a tak się spotykają.
Bardzo dobrze, bardzo ładnie jest, atmosfera jest super.
Trzeba kultywować tradycję. Jest to jedno święto, które powinno się zachować. Dziękczynne dla rolników.
Możemy się organizować wspólnie, zobaczyć, kto co robi innego, wymieniać się przepisami możemy. Podoba nam się.
Bawimy się bardzo dobrze, no pogodę mamy jaką mamy, ale nie brakuje ludzi.
Jakby nie było deszczu, nie byłoby święta plonów.
Takich miejscowości na Śląsku jest sporo. Na szczęście nie jedno w Woźnikach aktywnie działają, ale trzeba by padać, że nie jedna miejscowość mogłaby się od Woźnik uczyć.
Witam bardzo, bardzo gorąco, film w komplecie.
Gwiazdą dzisiejszego wieczoru jest zespół Feel.
Przecież dobrze wiem, jak smakują łzy. Od dzisiaj będę tam, gdzie jesteś ty. Dzisiaj tu, jutro tam. Już od teraz swoje szczęście znam. Wiem.